Witajcie. Dzisiaj przygotowałem dziesięć punktów e, rzeczy, które zabierają Wam energię, które, które jeżeli będziecie dalej wykonywać, będziecie mieli naprawdę e, niechęć do życia, brak energii i nie będziecie tak jak ja cieszyć się każdą chwilą. E, więc zaczynajmy więc. Punkt pierwszy, imprezowanie. Wiem, wiem, wiem. Zaraz ktoś powie, no ale trzeba w życiu imprezować, e, bo co to za życie bez imprezowania? Każdy ma, każdy ma prawo iść. Ja sam nieraz, nieraz y, lubię gdzieś, gdzieś pójść na jakąś imprezę y, ze znajomymi, czy, czy, czy w ogóle nawet do, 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 na rodzinną imprezę, nieważne, żeby się odstresować, żeby, y, żeby po prostu y, zresetować mózg i, i wychillować się. Y, To nie chodzi o to. Chodzi o to, żebyście po prostu nie robili to zbyt często, bo jeżeli ktoś żyje po prostu od poniedziałku do piątku, piątek przychodzi i pach, piątek, sobota, niedziela, weekend, no to trzeba imprezować i po prostu bawi się od piątku do niedzieli, późna w nocy i w poniedziałek. Nie wie, gdzie się znajduje, jest po prostu jak wyrzuta, wypluta guma, to sorry. W taki sposób nigdy nie, nie, nigdy nie, zacznie, nie zaczniecie normalnie funkcjonować. Wiele osób, ja mówię dlatego o tym, bo tu wiele osób w tej Holandii, wiele przede wszystkim młodych ludzi przyjeżdżając tutaj, mówi, a Holandia to jest kraj imprezowiczów i tutaj y, trzeba się bawić. No i oni po prostu siedzą tutaj latami, bawią się cały czas y, w weekend, dzięki wspomagaczom, bo <laughs> rzadko kiedy to na trzeźwo, bo normalnie na trzeźwo nie da rady po prostu dzień w dzień przez kilka dni z rzędu imprezować, więc yy, Holandia też słynie od, yy, z takich nielegalnych środków, więc nikt tutaj po prostu yy, z młodych nie przepuszcza takich imprez. No i przychodzi później poniedziałek, wtorek, środa, dochodzi do siebie. Yy, w czwartek już jest lepiej, ale już myśli, że jest zaraz piątek i zaczyna się znowu od nowa, od nowa. W taki sposób nigdy, nigdy nie będzie ta osoba miała energii. Przede wszystkim inne czynniki jeszcze wchodzą na to, bo takie ludzie, takie osoby, które cały czas imprezują, jak już ostatnio Wam powiedziałem, często po prostu wydają wszystkie swoje pieniądze, które zarobili w, w ciągu tygodnia. No i y, później za tym konsekwencje są następne, że po prostu nie mają na, na inne rzeczy, które by dodały im energię. Zaraz będziemy dalej gadać. E, Ale mówię, te imprezowanie to jest taka główna, główna przyczyna tutaj akurat w Holandii tego, że no, nie ma się energii, jest brak energii. Następnym punktem uważam, że no, często ludzie właśnie oglądają do późna. Przychodzą, przychodzą z pracy, wiadomo, robią sobie jakieś jedzenie, jakieś, e, hmm, jakieś domowe, jakieś jeszcze, jeszcze rzeczy, może coś ogarnąć, e, prawda? I Przychodzi wieczór i zamiast się położyć, spać, odpocząć, żeby na następny dzień mieć dużo energii, dużo sił, to siadają albo przed telewizorem, albo przed telefonem i siedzą i po prostu do późna, późna w nocy wgapiają się w ekran, czy też telewizora, komputera, czy tam telefonu. E, każdego dnia wstając rano, bardzo zmęczeni, mówimy sobie: o, jutro, bo dzisiaj się położę wcześniej, wczoraj za długo siedziałam przy telefonie, czy siedziałem przy telefonie albo telewizorze. Ale na następny dzień dzieje się to samo. To trzeba się oduczyć. Słuchajcie, takie rzeczy trzeba się oduczyć. Ja też owszem, popatrzę troszkę w telefon, no ale to mi zajmuje jakieś piętnaście minut i odkładam go. Czy tam telewizor na noc. Yy, staram się, staram się kłaść, yy, przyznaję się szczerze, ostatnie czasy staram się kłaść do dziesiątej, staram się kłaść. Były czasy, że kładłem się dwunasta, yy, ale to były czasy, gdzie trzeba było wyremontować na przykład mieszkanie, było dużo pracy, więc robiło się dużo, dużo dłużej, yy, z pracy do pracy, yy, no i wtedy musiało tak być. To było trwało kilka miesięcy, no ale coś za coś. Dzięki temu mamy piękny dom. Yy, I, i to było warto, warto, bo, bo to w, przede, w porównaniu do scrollowania Facebooku to jest jakaś wartościowa rzecz. E, następny podpunkt, e, następny punkt, podpunkt e, numer trzy, hmm, to jest odżywianie. I jak już powiedziałem w pierwszym, w pierwszym punkcie o właśnie imprezowaniu, właśnie często ludzie, którzy imprezują, źle się odżywiają, bo nie ma czasu, nie ma pieniędzy na to, żeby po prostu kupić sobie naprawdę wartościowe jedzenie, jak owoce, jakieś warzywa. Często zapychają się byle czym, łapią jakiegoś batonika po drodze, w drodze między imprezą a pracą i, i batonika czy jakieś inne rzeczy, zupkę chińską, którą robi się w trzy minuty, a nie w godzinę jakiś naprawdę wartościowy obiadek. To jest też bardzo ważne, żeby się dobrze odżywiać, bo organizm dobrze odżywiony będzie miał na pewno dużo energii. Następnym podpunktem, czwartym właśnie, jeżeli chodzi też o odżywianie, trzeba się umieć odżywiać, ale trzeba wiedzieć, jak się odżywiać, do kiedy. O właśnie, chodzi o czas. Musimy wiedzieć, że na noc nie można się napychać, bo to też sprawia, że jesteśmy ociążali, kładziemy się spać, myślimy, że się wyśpimy, a zanim zaśniemy z tym pełnym brzuchem, mijają dwie trzy godziny, bo zanim organizm to zacznie trawić. Tak samo jak już zaśniemy, to nie, ten organizm też w pełni nie zasypia, bo yy, dalej tam trawi, więc nam się wydaje, że my, że my już śpimy, ale tak naprawdę nasz organizm jeszcze nie śpi, bo on cały czas trawi to wszystko, co myśmy tam po prostu jeszcze zjedli. Wszyscy tam teoretycznie, te, teoretycznie, no, wszyscy, yy, co się tym interesują, osoby, które właśnie yy, studiują całe odżywianie i, i te różne procesy, czy, czy jakiś sportowcy zawsze mówią, że powinno się jeść do dziewiętnastej. Jakieś trzy cztery godziny przed snem. Jeżeli ktoś kładzie się trochę później, to, to może wtedy o innej godzinie zjeść. Wiadomo, ktoś pracuje na noc, ten czas jest jakoś inaczej przestawiony. Ja mówię akurat teraz o ludziach, którzy pracują w dzień. Jeżeli ma się wiadomo drugą zmianę, to tak samo jest inaczej, bo przychodzimy o tej godzinie dwudziestej drugiej na przykład, czy dwudziestej trzeciej do domu. No i wtedy też coś zje się, ale wtedy nie jemy nic wielkiego, na przykład można fajnie dużego jogurta zjeść. Jeżeli ktoś nie, nie lubi jogurta, to jakieś owoce sobie pociąć, żeby po prostu nie iść spać na żarty. Wiadomo, jak ktoś pracuje, do tej drugą zmianę ma, to ma, ma możliwość też zjeść w pracy, więc warto na przykład większą porcję sobie w pracy zrobić, żeby ten organizm, ten, ten, ten wasz żołądek potrafił to dobrze strawić do tego momentu, aż przyjdziecie do domu i wtedy małą porcję. Ja wiem, że to jest ciężko, bo słuchajcie, to na początek to jest bardzo ciężko przestawić w ogóle cały organizm, żeby on inaczej funkcjonował, żeby po prostu no, przyzwyczaić się czasami do takiego głodu. No, to na początku jest głód, ale później wy się przyzwyczajacie i te mniejsze porcje naprawdę nic, no, nie sprawią wam jak, jakiegoś, jakiegoś zawodu, czy będziecie się naprawdę źle czuli, bo później organizm już przyzwyczajony, mniejsze, mniejsze jakieś porcje na noc, bo wiadomo, w dzień sobie obiad porządny zjecie, to inaczej, ale na noc, żeby coś małego. Ja nieraz kładę się głodny, bo na przykład, nie wiem, nie zjadłem coś wcześniej i mówię, a nie jem, bo to bez sensu, wypiję sobie szklankę tam wody, czy wody z sokiem i, i jest ok. I uwierzcie mi, da się też normalnie zasnąć na głodnego, nic się nie dzieje. Nie, nie żyjemy w czasach, gdzie, gdzie, może nie w czasach, tylko nie żyjemy w miejscach, gdzie pożywienie to jest coś, coś po prostu graniczy z cudem. Po prostu systematycznie dostarczamy organizmowi jedzenie, więc nic, nic nam się nie stanie, jak po prostu raz pójdziemy trochę głodni spać. E, następny punkt, e, punkt piąty. Brak energii jest też spowodowany przepracowaniem. E, ja widzę, to jest taki syndrom Polaków, ja sam taki sam byłem, e, robiłem mnóstwo godzin pracując w Polsce, wiadomo, trzeba było, trzeba było robić nadgodziny, bo jak nie robiłeś, to ty nie jesteś facet, nie jesteś twardy, trzeba u nas robić godziny. I powiem wam, spotkałem, nie byłem dwa miesiące chyba u babci swojej, no i przyszedłem ją odwiedzić, a ona tak na mnie popatrzyła i mówi, Jezu, co ci się, Grzesiu, stało? A ja tak się popatrzyłem, mówię, babcia, ale o co ci chodzi? Przecież ty wyglądasz jak śmierć. Takie poliki zapadnięte, oczy takie podkrążone. No widzicie, ja sam tego nie widziałem, moje otoczenie, które mnie codziennie widziało, też ludzie, którzy mnie otaczali, też tego codziennie nie widzieli. A jednak, a jednak te godziny, ta praca po dwanaście godzin, sześć dni w tygodniu sprawiła, że, że byłem wykończony, wyjechany całkowicie.
I, i to też powodowało, że byłem bardzo osłabiony. Powiem szczerze, że nawet jak czasami w sobotę ugadałem się ze znajomymi, gdzieś wysz-, wyszliśmy e, na piwo, wypiłem dwa, trzy piwa i po prostu oczy mi się same zamykały. Zaczynałem być śpiący, nawet to, to pijany człowiek nie jest, bo po, po, po dwóch piwach czy trzech to raczej dla smaku się pije. Ale czułem, jak ten alkohol powodował, że zaczynam usypiać i często uciekałem, godzina jedenasta, dwunasta, szedłem do domu, bo nie miałem sił, nie miałem sił, byłem wypompowany. A pieniądze, pieniądze tego nigdy wam nie zrekompensują. W, więc dużo ludzi e, zaczęło myśleć, często właśnie ludzie, którzy są za granicą, bardzo dużo tutaj znam ludzi i oni nie pracują tak nadgodzin. W Holandii się nie opłaca, w Holandii jest warto przepracować czterdzieści sześć czterdzieści siedem godzin max i więcej nie robić. Najlepiej jest robić czterdzieści godzin, bo te nadgodziny wszystkie tam ponad właśnie czterdzieści sześć czterdzieści siedem godzin, to już po prostu podatek nam wam wskakuje czterdzieści siedem procent chyba, jeżeli się nie mylę. Więc to się nie opłaca i, i ludzie wolą czas spędzić z rodzinami, e, bo to są, to, bo to tak naprawdę nie jest warto. E, hmm, następny punkt, na, e, punkt, który to mieliśmy, teraz był piąty, szósty. Ja mam tutaj zapisane, wiecie co, nie mam wszystkiego, ja mam za dużo, za duży bałagan w głowie, dlatego mam zapisane. Punkt szósty. Toksyczne środowisko. I to w szczególności wyciąga z energię z ludzi. E, może nie, nie, nikt z Was jeszcze się nie wgłębiał tak w to wszystko, co to jest toksyczne środowisko, toksyczni ludzie. E, mam nadzieję, że zrobię kiedyś w przyszłości też filmik właśnie na temat toksycznych ludzi. Tego jest dużo w internecie, ale ja chcę zrobić coś swojego, coś po prostu to, co ja przeżyłem, to, co ja odczuwam. E, chodzi o to, że toksyczne środowisko, jeżeli w takim przebywacie, wśród ludzi, którzy cały czas narzekają, e, tłamszą was wszystkie, wszystkie jakieś ambicje, e, cały czas wam starają się pokazać, że wy jesteście tacy, a oni są tacy. No, no, no dużo, dużo tego można powiedzieć. Mówię, dzisiaj nie będę się zagłębiał tak mocno, ale chodzi o właśnie o toksyczne właśnie otoczenie. Tacy, takie toksyczne otoczenie strasznie wyciąga z was energię. Po przebywaniu, nawet, nawet tak, najgorzej w pracy, po przebywaniu wśród takich ludzi naprawdę czujecie się osłabieni, czujecie się, jakby ktoś z was wyssał całą energię. Więc to też jest bardzo ważne, żeby unikać, unikać takich toksycznych środowisk. Numer siedem. To jest brak ruchu. No wiecie, jak ja gadam, to ja dużo się ruszam. Ktoś by powiedział, że ja nie potrzebuję więcej ruchu. Nie, nie. Właśnie ruch jest bardzo ważny. Jak już kiedyś powiedziałem, codziennie rano się rozciągam. Wstając rano od szesnastego roku życia, więc mam trzydzieści dziewięć i pół, prawie, no czterdziestkę będę kończył za parę miesięcy. W lutym dokładnie będę miał czterdziestkę, no to liczmy te czternaście lat.
Czekajcie, co ja mówię, jakie? dwadzieścia cztery lata. dwadzieścia cztery lata rozciągam się dzień w dzień. Eee, tak jak już kiedyś Wam powiedziałem, zafascynowałem się Jean-Claude Van Damme, takim, takim aktorem kina akcji. Jeżeli ktoś nie wie, proszę sobie wpisać w internecie, będziecie na pewno widzieli, kto to jest, a jak ktoś wie, no to wiecie, z czego on słynął, dlatego zafascynowałem się tym, rozciągałem się. Kiedyś dużo na siłowni trenowałem, ostatnio też wróciłem trochę, zacząłem się więcej ruszać, jakieś pompki, trochę z hantelkami, ale głównie ważne też jest, jak, jak pogoda, na rower wyjść, nawet na spacer, nawet nie musi być ładna pogoda, założycie sobie kaptur, czy tam parasolkę weźmiecie i sobie pół godziny, czterdzieści minut pochodzicie, dotlenicie się, żeby po prostu ten organizm był właśnie taki, taki pobudzony, taki, no może nie pobudzony. Chyba wiecie, o co mi chodzi, że jak po prostu poćwiczy się, to ten organizm jest taki właśnie, taki czuje się, jakby tak coś wyszło z nas i tak czujemy się fajni, tacy niby zmęczeni, ale tacy pobudzeni, bo wiadomo, dzięki treningom, dzięki ćwiczeniom wzrasta ta, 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 te ciśnienie krwi i ten organizm jest taki, no mówię, i jesteś i zmęczony, i niezmęczony. To takie, ja to tak odczuwam, może wy to inaczej odczuwacie. Ja, ja po prostu uwielbiam ten stan, uwielbiam ten stan e, zmęczenia i, i energii jednocześnie. Następnym podpunktem, e, to co naprawdę też bardzo nam, nam, nam zabiera tą energię, to są problemy, narastające problemy. Słuchajcie, niespłacony kredyt, yy, jakaś choroba w rodzinie, czy mm, nie wiem, mandat jakiś niezapłacony, czy musicie zrobić coś w domu, naprawić dach, który będzie kosztowny, czasochłonny i w ogóle. Takie rzeczy, jak narastają wam tutaj w głowie, po prostu też powodują, że nie macie chęci, siły do, do, do funkcjonowania normalnego. To to jest taki, taki ciągły stres, bo to też jest, te problemy też wiążą się ze stresem i to wszystko razem połączone. Czasami ktoś was nęka, nachodzi was, to też jest bardzo, bardzo męczące. Ja to też przeżyłem, takich, takiego stalkera jednego przeżyłem, ale na szczęście się pozbyłem. Ciężko było, długi czas, dwa lata, dwa lata walczyłem, żeby się pozbyć, pozbyć takiego stalkera mojej ex, właśnie, która nie dawała mi żyć. I, i wiem, jakie to jest męczące, jak to wyciąga energię ze mnie, w ogóle z całej rodziny. Na szczęście udało się, kiedyś Wam opowiem, w jaki sposób można pozbyć się takiego stalkera, co zrobić, żeby naprawdę na zawsze się takiej osoby pozbyć, żeby już Was nie dręczyła, nie nękała i nie próbowała po prostu dostać się, znaczy, żeby nie miała możliwości dostać się do Was. I, i, i myślę, że, że to też będzie kiedyś fajny filmik, ale dobra. Dzisiaj gadamy o czym innym, o braku energii, więc takie, takie właśnie problemy narastające na pewno Was ten no, wyciągną z Was wszystko, więc warto, warto zrobić sobie taką listę yy, tych wszystkich problemów i po, powoli starać się wszystkie po kolei zamykać. Są większe, są mniejsze problemy, ale słuchajcie, ja przeżyłem naprawdę wiele problemów miałem w życiu. Przez ostatnie parę lat to miałem ich tysiące tych problemów, małych, dużych. Miałem też, już byłem na, na, na skraju załamania, już, ja już miałem tak, ta, takiego doła, że nie wyobrażacie sobie. Zanim właśnie otworzyłem ten kanał, yy, w momencie, kiedy otworzyłem ten kanał, jakoś tak troszeczkę wszystko zaczęło mi się naprawiać. No może też samo to, że mogłem do Was się otworzyć, to też, też mi na pewno bardzo pomogło. Więc yy, jeżeli macie jakieś problemy, yy, warto, warto jest je rozwiązać. Piszcie do mnie, zapraszam Was do wspierania mojego kanału na przykład. To nie są wcale wielkie pieniądze. Są dwa pakiety, właśnie ten pakiet, dzięki czemu możecie ze mną pisać, ze mną się komunikować, kosztuje tam zaledwie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro, więc na złotówki myślę, że to jakieś trzydzieści złotych miesięcznie. I dzięki temu będziecie mogli do mnie pisać, znajdziemy jakieś rozwiązanie, rozwiązanie waszych problemów krok po kroku. Jeżeli, jeżeli, jeżeli jakiegoś nie będziemy mogli od razu rozwiązać, zajmiemy się jakimiś drobniejszymi, tak po to, żebyście mogli po prostu stanąć na, na nogi i iść do przodu. Mi na przykład spawanie bardzo pomaga, słuchajcie, ja jak miałem problemy, jak zamykałem przyłbicę, słuchajcie, pach, problemy w pewnym momencie znikały, pospawałem sobie trochę i dzięki temu, że jak miałem te największe problemy, nie zrezygnowałem z mojej pracy, dzięki temu jestem tym, kim jestem teraz. Słuchajcie, jestem tą osobą, którą oglądacie i tą osobą, która ma chęć do życia i do robienia wielu, wielu rzeczy. Gdybym przestał spawać, uważam, ja po sobie uważam, że gdybym przestał spawać, to na pewno, na pewno nie dałbym rady tak sobie z tym poradzić, jak wielu ludzi, którzy rezygnowali z pracy, bo mieli problemy, siedzieli w domach, do głowy sobie dawali. Nie, nie, to to nie dla mnie. Ja muszę cały czas coś robić, cały czas być w ruchu i, i myślę, że to może być też sposób dla wielu Was. Następny, następny punkcik to jest brak snu. No właśnie. Dużo tam takich podpunktów tam nam się przewijało. Mówiłem Wam, że mówiłem Wam, że jak zjecie na, za późno, to będzie się Wam źle spało. Jak yy, coś tam zrobicie, to znowuż Wam się źle będzie spało. Nie pamiętam dokładnie, co mówiłem, ale, ale yy, najważniejsze jest, żeby dobrze się wyspać, więc przygotować najlepiej. Bardzo ważne jest dużo rzeczy takich jak na przykład dobry materac, słuchajcie, dobra poduszka, kołdra fajna, która oddycha, a nie jakaś tam z jakiejś badziewia. Ważne jest, żeby przewietrzyć pokój. Cała ta sypialnia powinna być na, na, naprawdę taką waszą, taką świątynią, do której przychodzicie, kładziecie się i pach, kładziecie się, śpicie te sześć godzin minimum, bo to chyba sześć godzin, tak. Ja osobiście śpię sześć godzin, sześć i pół godziny.
no sześć, sześć i pół godziny śpię. To w zupełności mi starcza. Kiedyś potrzebowałem dwanaście i piętnaście, jak miałem tam naście lat. Teraz w wieku czterdziestu lat już tyle nie potrzebuję. Nauczyłem się, na początku było ciężko, ale nauczyłem się, że więcej mi czasu nie potrzeba do spania. Staram się też, jak jest weekend, na przykład no, mam jeden dzień wolnego czy dwa, staram się też nie spać za długo, chociaż syn nam nie pozwala. Syn ma dopiero dwa latka, więc on nam nie pozwala. On się i tak budzi przed ósmą, więc nawet gdybyśmy chcieli dłużej spać, to nie będziemy spali. I bardzo dobrze właśnie tak około ósmej powinno się wstawać, żeby, żeby ten dzień mieć. Bo jak wstaniecie o dwunastej czy o trzynastej po południu, pach, pach, zakręcicie się i już jest wieczór, trzeba koniec dnia, tak? Przepraszam bardzo. Więc to jest bardzo ważne. Uj. Żeby a, zacząłem ziewać o spaniu, mówię i zacząłem ziewać. <laughs> To jest bardzo ważne, żebyście mieli fajną sypialnię, żebyście przygotowali sobie e, wszystko tak, jak powinno być. I nie, nie żałujcie pieniędzy na, na lepszą pościel czy na lepszą poduszkę, bo to spędzacie dużo czasu e, i warto, i warto jest po prostu zainwestować. I ostatnim moim punktem, ostatnim moim punktem to będzie też związane troszeczkę może z odżywianiem, ale chodzi mi e, brak witamin. Słuchajcie, witaminy są bardzo ważne. Przy, dużo ludzi o tym nie myśli, ale jedze, w jedzeniu nie jesteśmy w stanie dostarczyć tyle, ile potrzebujemy. Takiej witaminy D, witaminy C nie jesteśmy w stanie dostarczyć. Magnez, magnez jest też bardzo ważny. Słuchajcie, dużo ludzi pije kawę, energetyki, alkohol. To wszystko wypłukuje ten magnez, wypłukuje inne witaminy i wydaje Wam się, że jecie wszystko wartościowe, ale do tego jeszcze prowadzicie jakiś imprezowy tryb życia i te wszystkie witaminy, to wszystko od Was, od Was ucieka. Więc musicie naprawdę skupić się na tym, kupić sobie jakiś komplet witamin, albo, albo nie wiem, może nawet pójść do, do jakiegoś lekarza. Warto jest zrobić tak jak ja czasami robię sobie y, po prostu z krwi badania, sprawdzają Wam wszystko, y, co w Waszym organizmie jest y, w nadmiarze, co w niedomiarze i po prostu dzięki temu możecie sobie zbilansować właśnie y, witaminami wszystko, żeby wyrównać. Ja osobiście od wielu, y, może nie od wielu, od paru lat y, przestałem palić i przestałem pić i to jest osobny punkt, osobny punkt, to nie, nie bierz się do tego, ale uważam, że dzięki tym dwóm punktom naprawdę wróciła do mnie energia. Ja czuję się naprawdę dużo lepiej niż dziesięć lat temu, dzięki temu, że nie biorę. Oczywiście Nie mówię, że nigdy nie piję i, i, i jak jestem gdzieś na imprezie, to też napiję się troszkę, troszkę, słuchajcie, nie tak, żeby po prostu mną pozamiatało, tylko troszkę czegoś napiję, czy zrobię sobie drinka, czy sobie piwko wypiję. Eee, to jest wszystko dla ludzi, ale potrafię przez trzy cztery miesiące nic nie pić, bo nie mam ochoty. Słuchajcie, u mnie, u mnie potrafią e, browarki leżeć po pół roku w lodówce. Czekają na dzień, w którym będę miał ochotę. I na przykład mówię, a dzisiaj się piwa napiję. Wracam z pracy. Ma być weekend, bo w tygodniu to nawet, nawet nie, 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 nie myślę o takich rzeczach. No chyba że jest lato, to sobie tam przy grillu, czy nawet tak na, na, na dworze usiąść i zimne piwko wypić jedno, spoko. Ale tak, przychodzę, mówię, napiję się ten, siadam, wykąpię się, zjem tego i mówię, a, nie mam ochoty. Nie mam ochoty, więc życzę tego wszystkiego, życzę Wam tego samego, żebyście nie musieli, nie mieli potrzeby, bo są ludzie wracający po prostu po pracy, faceci. Jak słyszę to, że o, ty jesteś jakiś dziwny, ty nie jesteś, ty nie jesteś prawdziwym facetem, ty nie oglądasz meczów, ty nie pijesz browara po pracy, czteropak to trzeba wypić, trzeba walnąć czteropaka, a ja tak się patrzę na takich ludzi i myślę sobie, czy to naprawdę jest Wam do szczęścia potrzebne? Wypicie czterech browarów przy telewizorze, ręką w gaciach, jak Al Bundy, czy jak tam Ferdynand Kiepski, i oglądając jakiś mecz. No słuchajcie, dla mnie to jest strata czasu, bo ja uważam, że yy, okej, ktoś lubi piłkę nożną, spoko. E, ja ogółem nie, nie oglądam sportów, lubię sztuki walki, lubię, lubię boks, czasami obejrzę, owszem, ale jak są jakieś mistrzostwa i ktoś siedzi i tam ogląda, ogląda codziennie po ileś meczów, wypija tam ileś tam browarów, myślę, że to nie jest wcale dobre rozwiązanie i uważam, że po tym na pewno nie będzie miał energii i chęci do tego, żeby cokolwiek zrobić. E, nawet nawet e, wieczorem pójść i, i nie wiem, spędzić miło wieczór z żoną, czy, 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 czy kobieta z mężem, no bo, ale to przeważnie faceci tak sobie spędzają wieczory. Yy, mało kobiet pije browary codziennie i, i, i ogląda mecze. No chociaż nie wiem, jak to teraz mówią, że statystyki się zmieniają. Kobiety też robią się coraz gorsze, że dorównują facetom. Nie wiem, jak to wygląda. Moja żona jest niepijąca i bardzo się z tego cieszę. Co też powoduje, że ja nie mam może ochoty pić, może dlatego. Ale ja myślę, że to jest takie wewnętrzne coś. Ludzie dorastają, zaczynają po prostu myśleć, że w życiu są ważniejsze rzeczy. Tak właśnie, jak już się zbliża do jakiegoś wieku, człowiek właśnie myśli o tym, o energii, bo Nie zamierzam, nie zamierzam w wieku czterdziestu lat, czy jak będę miał pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt, być jakimś takim smutasem, złomasem, który chodzi i cały czas narzeka i jest pozbawiony całkowicie jakiejkolwiek energii i, i, i chęci do życia. Nie, ja nie chcę tego, dlatego robię wszystko, staram się te punkty brać e, do serca, staram się po prostu wszystko robić, żeby mieć dużo energii. Ja przy, jadąc do pracy, słuchajcie, jadąc do pracy o godzinie szóstej rano, e, włączam sobie muzykę i jadę i sobie śpiewam i, i, i czuję, że, że po prostu fajnie jest jechać do tej pracy, fajnie, że żyję, fajnie, że jestem zdrowy. E, nie wiem, czy ktoś z was tak ma. Jeżeli tak nie macie, <laughs> no, no to przykro mi. E, może czas najwyższy pomyśleć, co zmienić w tym życiu, żeby to po prostu wszystko e, zaczęło wam, was cieszyć. Myślę, że ten malutki, ten, ten króciutki filmik, może nie króciutki, ale ten jeden filmik sprawi może, że zaczniecie myśleć, zaczniecie się zastanawiać, czy może jednak warto, warto zmienić się, e, bo takie przyziemne rzeczy jak imprezowanie, czy, czy nie wiem, bawienie się telefonem, oglądanie telewizji, to, to w życiu wam szczęścia nie przyniesie. A są rzeczy w życiu naprawdę dużo, dużo fajniejsze, dużo, dużo ciekawsze i, i myślę, że można sobie e, fajnie zaplanować życie. Myślę, że to na dzisiaj będzie wszystko. Nie wiem, nie wiem, jakoś ten filmik dzisiaj tak mi ciężko szedł. Starałem się naprawdę zrobić go ciekawie, ale, ale mam nadzieję, że będzie, będzie Wam się podobał, że dotrwaliście do tego momentu, do tego momentu dotrwaliście. Fajnie, jak piszecie w komentarzach Grzegorz dotrwałem, Grzegorz dotrwałam. E, piszecie na dole. E, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie na dole, że dotrwaliście. A ja wszystkich nowych zapraszam do subskrybowania mojego kanału, wszystkich nowych widzów, z wszystkich, co oglądają, do polubienia albo nie polubienia tego filmiku, napisania jakiegoś komentarzu krótkiego, który pozwoli mi troszeczkę rozpowszechnić to wszystko. Ten, ten, ten YouTube troszeczkę go zacznie rozprzestrzeniać bardziej. Im więcej łapek, im więcej komentarzy, tym wiecie, jak to działa. Po prostu więcej ludzi, do większości ludzi to dociera. Dziękuję Wam dzisiaj bardzo. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć.